Wyzwanie. Jak w atrakcyjny, świeży sposób wypromować Polskę? Kraj, który na Zachodzie wciąż kojarzy się głównie z zacofaniem i przaśną wiejskością. Jak stworzyć nowe ikony polskiej kultury czytelne dla młodego pokolenia cudzoziemców? Jak trafić do najbardziej pożądanych odbiorców, młodych trendsetterów? Realizacja. Sięgnęliśmy do korzeni polskiej tradycji. Jako inspirację wykorzystaliśmy najbardziej znane polskie legendy. Wykorzystaliśmy nowe trendy z pogranicza kultury, sztuki i designu. Za nietypowe medium posłużyły nam winylowe figurki. Stworzyliśmy kolekcjonerską serię winylowych figurek inspirowanych polskimi legendami. Każdy zestaw nawiązuje do jednej baśni. Wchodzące w jego skład figurki to współczesne wariacje na temat historycznych, legendarnych postaci. Do zestawów dołączone są także książeczki z tekstem legendy. Każda opowieść kończy się zdaniem zachęcającym do bliższego poznania i odwiedzenia Polski. Efekt. Figurki serii Polish Heritage to piękne, designerskie przedmioty, które poza funkcją dekoracyjną spełniają jeszcze jedną istotną rolę. W nieinwazyjny sposób przemycają informacje na temat polskiej kultury i zachęcają do pogłębienia swojej wiedzy na temat Polski.